Czujesz to? To napięcie w ciele, którego nie potrafisz nazwać. Zmęczenie, które nie znika po przespanej nocy. Ten szum w głowie, przez który trudno ci się skupić. I to dziwne uczucie, że mimo tylu bodźców, czujesz pustkę. Nie jesteś sam. Nie jesteś sama. To nie jest tylko twoja historia. To historia całego pokolenia. Pokolenia ludzi podłączonych. Ludzi scrollujących. Ludzi w ciągłym dostępie do wszystkiego, poza sobą. Zadaj sobie jedno pytanie. Kiedy ostatni raz byłeś sam ze sobą, naprawdę sam? Bez telefonu w dłoni. Bez powiadomień. Bez szumu z TikToka, bez dźwięku z YouTube'a, bez maili i wiadomości? Dla większości z nas taka chwila nie istnieje. Bo nawet jeśli ciało siedzi cicho, umysł ciągle jest w sieci. Myśli krążą, szukają kolejnych dopaminowych zastrzyków. Czy ktoś mnie polubił? Czy ktoś odpisał? Czy czegoś nie przegapiłem? To nie przypadek. To nie wina charakteru. To efekt systemu, który codziennie programuje twój mózg. Zaprojektowano naszą uwagę tak, by przestała być nasza. By należała do ekranów. By była walutą. Scrollujesz? Płacisz. Nie pieniędzmi, tylko czasem. Nie gotówką, tylko skupieniem. Nie kartą, tylko swoją energią życiową. I nie chodzi o to, że technologia jest zła. To nie hejt na internet. To nie nawoływanie do życia w lesie bez Wi-Fi. Chodzi o proporcje. O granice. O relacje z ekranem. Bo ta relacja przestała być partnerska. To jest uzależnienie. Tylko że nie wygląda jak butelka wódki. Nie wygląda jak paczka papierosów. Nie wygląda jak tabletka. Bo to uzależnienie jest akceptowane społecznie. A może nawet nagradzane. Im więcej wrzucasz, tym lepszy zasięg. Im szybciej reagujesz, tym bardziej cię chwalą. Im więcej wiesz, tym bardziej jesteś na czasie. Ale wewnątrz, we wnętrzu zaczyna się dziać coś zupełnie innego. Ciało daje znaki. Napięcie karku. Suchość w oczach. Problemy ze snem. Brak głębokiego oddechu. Migreny. Problemy z koncentracją. I ciągła potrzeba rozproszenia. Bo kiedy tylko zostajesz sam, zaczynają dochodzić do głosu rzeczy, które próbujesz zagłuszyć. Nuda. Lęk.
Poczucie pustki. Brak sensu. Złość. Samotność. Ekran je przykrywa. Ale nie rozwiązuje. To tak, jakbyś przykrył przeciekające dachy kocem. Na chwilę jest sucho, a potem zalewa ci cały dom. I ten dom to twoje wnętrze. Cyfrowe przeciążenie to nie tylko hasło. To nie moda na wellness. To nie temat dla ludzi z Instagrama. To coś, co dotyczy ciebie. Nie. Nas wszystkich. Bo ekran przestał być narzędziem, a stał się światem. Nie wchodzimy już do internetu. My w nim żyjemy. Od rana, zanim umyjemy zęby, już scrollujemy. W łóżku, w łazience, w kuchni, w drodze do pracy. Na czerwonym świetle. W trakcie spotkania. W kolejce. Przed snem. A czasem nawet w trakcie rozmowy z dzieckiem. To nie są wyjątki. To codzienność. To nowa norma. I właśnie dlatego przestaliśmy zauważać, jak bardzo jesteśmy zmęczeni. Bo nie ma ciszy. Nie ma pustki. Nie ma tej przestrzeni, w której moglibyśmy odpocząć. A przecież odpoczynek to nie tylko sen. Odpoczynek to też brak bodźców. Brak hałasu. Brak reakcji. Tylko że my nie mamy już takich chwil. Bo każda przerwa od razu jest zapełniana. Zerknięciem na ekran. Autoodruchem sięgania po telefon. Automatycznym kliknięciem w co nowego. I wiesz co? Twój mózg się tego nauczył. Każdy scroll to porcja dopaminy. Każde powiadomienie to sygnał, może coś ważnego. Każdy bodziec to mikronagroda. Ale w dłuższej perspektywie to prowadzi do wypalenia. Bo nasz mózg nie był stworzony do życia w ciągłej stymulacji. Nie był stworzony do radzenia sobie z tysiącami informacji dziennie. Nie był stworzony do bycia online cały czas. I właśnie dlatego dziś mamy pokolenie ludzi wiecznie zmęczonych. Zaburzony sen. Słaba koncentracja. Trudność w budowaniu relacji. Zanikanie empatii. Nieumiejętność skupienia uwagi na jednej rzeczy. I najgorsze, utrata kontaktu z samym sobą. Bo jeśli jesteś cały czas online, to kiedy masz być offline dla świata i online dla siebie? Co gorsza, uczymy tego dzieci. Dajemy ekran, by je uciszyć. Dajemy ekran, by je zająć. Dajemy ekran, by mieć spokój. Ale oddajemy im coś więcej niż tylko bajkę. Oddajemy im wzorzec. Styl życia. Nawyk. Schemat, z którego potem będzie im bardzo trudno wyjść. I to nie chodzi o zakazy.
Nie chodzi o demonizowanie technologii. Nie chodzi o to, by wszystko rzucić i zaszyć się w lesie. Chodzi o jedną prostą decyzję. Zatrzymanie. Zatrzymanie, by zobaczyć, jak naprawdę się czujesz. Zatrzymanie, by usłyszeć swój oddech. Zatrzymanie, by poczuć, co ci mówi ciało. Zatrzymanie, by zapytać, czy to jest życie, którego chcę? Bo może. Może już dawno zamieniłeś obecność na dostępność. Może już dawno zamieniłaś relacje na wiadomości. Może już dawno nie jesteś sobą, tylko awatarem, który odpowiada oczekiwaniom. I jeśli teraz czujesz, że coś w tobie poruszyło się, to nie uciekaj. Nie scrolluj dalej. Nie przełączaj się na coś innego. Zostań. Zatrzymaj się na chwilę. I posłuchaj, co będzie dalej. I wtedy przychodzi pytanie. Dobra, ale co z tym zrobić? Wiem, że jestem zmęczony. Wiem, że za dużo czasu spędzam z telefonem w ręce. Wiem, że to nie jest zdrowe. Ale co mam zrobić? Przecież nie mogę po prostu wszystkiego rzucić. I masz rację. Nie chodzi o rewolucję. Chodzi o relację. Twoją relację z technologią. Bo to, czego naprawdę potrzebujesz, to nie odcięcie się od świata. To odzyskanie wpływu. To powrót do sterów. Bo na razie to ekran trzyma kierownicę. I właśnie dlatego zaczynamy mówić o czymś takim jak cyfrowy detoks. Nie jako modzie. Nie jako jednorazowym wyzwaniu. Ale jako akcie odwagi. Akcie autoregulacji. Akcie miłości do siebie. Tylko że tutaj pojawia się pewien mit. Ludzie myślą, że cyfrowy detoks to coś radykalnego. Że trzeba wyjechać w góry. Oddać telefon. Odciąć się od sieci. Zamknąć się w chacie bez internetu. I przez to nie robią nic, bo boją się, że nie dadzą rady. Ale prawdziwy cyfrowy detoks nie polega na ucieczce. On polega na obecności. Bo wiesz, co jest trudniejsze niż nie mieć telefonu? Mieć go i go nie używać. Mieć Instagram i nie wchodzić co pięć minut. Mieć Facebooka i nie sprawdzać powiadomień w czasie rozmowy z dzieckiem. Mieć YouTube'a i nie szukać ucieczki w kolejnym filmie. To jest prawdziwa siła. Nie wyjazd. Nie zamknięcie. Nie heroizm. Tylko codzienne mikrodecyzje. Zamiast scrollowania – spacer. Zamiast powiadomienia – oddech. Zamiast rozproszenia – obecność. Ale wtedy zaczyna się trudny moment. Zaczyna się dyskomfort. Bo kiedy przestajesz scrollować, Przychodzą emocje. Przychodzi lęk. Bo co, jeśli mnie ominie coś ważnego? Przychodzi niepokój. Bo co mam teraz ze sobą zrobić? Przychodzi pustka. Bo nie umiem odpoczywać w ciszy. I to jest najtrudniejszy etap. Nie dlatego, że nie masz co robić. Ale dlatego, że pojawia się ty. Pojawia się twoje ciało. Twoje myśli. Twoje uczucia. Twoja samotność. Twoje pytania, których dawno sobie nie zadawałeś. I wtedy wychodzi na jaw coś jeszcze. Nie boisz się nudy. Nie boisz się ciszy. Bardziej boisz się tego, co w tej ciszy może się ujawnić, bo jeśli się zatrzymasz, to może zobaczysz, że nie jesteś szczęśliwy. Może odkryjesz, że nie jesteś spełniona. Może poczujesz żal, że tak długo żyjesz dla innych. Może uświadomisz sobie, że twoje życie to reakcja, a nie wybór. I to boli. Ale wiesz co? To właśnie jest pierwszy krok do wolności. Bo nie da się uleczyć tego, czego nie nazwiesz. Nie da się odnaleźć siebie, jeśli cały czas jesteś w hałasie. Cisza jest trudna, ale jest prawdziwa. Nuda jest niewygodna, ale daje przestrzeń. Samotność jest bolesna, ale też oczyszcza. Bo w niej nie jesteś już odbiorcą. Jesteś twórcą. Tworzysz swój rytm. Swój dzień. Swój oddech. Swoją obecność. I właśnie tu zaczyna się detoks. Nie od aplikacji. Nie od technologii. Od powrotu do tego, co prawdziwe. Do chwili. Do oddechu. Do siebie. Prawdziwy cyfrowy detoks. To nie jest odłączenie. To ponowne podłączenie. Tylko nie do internetu. Tylko do życia. I wiesz co? Nie potrzebujesz od razu tygodnia w lesie. Nie potrzebujesz żadnej aplikacji do kontroli aplikacji. Nie musisz instalować blokad. Wystarczy, że zrobisz jedną rzecz. Zatrzymasz się i zaczniesz słuchać. Nie dźwięków z zewnątrz. Tylko tych, które dochodzą z twojego wnętrza. To będzie trudne. To będzie niewygodne. Ale to będzie twoje. Bo kiedy robisz miejsce na ciszę, to coś się w tobie porusza. Budzi się intuicja. Wracają potrzeby. Odnajdujesz swoją prawdę. I może właśnie wtedy, po raz pierwszy od dawna, zaczniesz żyć nie na autopilocie, ale naprawdę. Skoro dotarłeś aż tutaj, To znaczy, że coś w tobie woła o zmianę. Może nie wiesz jeszcze, jak ją zrobić. Może się boisz. Może czujesz się przytłoczony. Ale jedno wiesz na pewno, tak jak jest, nie chcesz już dłużej. I właśnie od tego zaczyna się wszystko. Od decyzji, że coś musi się zmienić. Nie jutro, nie kiedyś. Tylko teraz. Ale jak? Jak zrobić cyfrowy detoks, który ma sens? Który nie jest kolejną próbą kontrolowania siebie siłą? Który nie będzie oparty na zakazach, tylko na wewnętrznej zgodzie? Zacznijmy od prostego pytania. Po co ci to? Dlaczego chcesz odzyskać spokój? Dlaczego chcesz mieć więcej obecności? Dlaczego chcesz mniej chaosu? Nie rób tego, żeby coś sobie udowodnić. Nie rób tego, bo teraz wszyscy mówią o minimalizmie. Nie rób tego z przymusu. Zrób to, bo chcesz się wreszcie ze sobą spotkać. Zrób to, bo masz dość bycia dostępny dla świata, a niedostępny dla siebie. Zrób to, bo pragniesz znów poczuć, że żyjesz naprawdę. A teraz krok po kroku. Po pierwsze, zauważ. Zacznij od zwykłej obserwacji. Nie oceniaj. Nie analizuj. Po prostu patrz. Zwracaj uwagę, kiedy sięgasz po telefon. Co czujesz, zanim to zrobisz? Co próbujesz zapełnić? To będzie jak przebudzenie. Nagle zauważysz, że sięgasz po ekran nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że nie chcesz czuć. Z nudów. Z napięcia. Z lęku. Z pustki. Zauważ to. I po prostu nie uciekaj. Pozwól, żeby to uczucie było. Po drugie, zmniejsz hałas. Nie musisz znikać z internetu, ale możesz zmniejszyć liczbę źródeł bodźców. Wycisz powiadomienia. Usuń aplikacje, które ciągle krzyczą o uwagę. Zamień niekończące się scrollowanie na krótką wiadomość do kogoś, kogo kochasz. Zamień dziesięć minut scrollowania na dziesięć minut ciszy. To nie muszą być wielkie rzeczy. To mają być twoje rzeczy. Twoje wybory. Twoje granice. Po trzecie, wprowadź rytuały offline. Nie wystarczy odciąć się od czegoś. Trzeba mieć coś w zamian. Bo pustka boli. Ale przestrzeń uzdrawia. Znajdź swoją przestrzeń. Codziennie. Chociaż przez chwilę. Spacer bez telefonu. Pobudka bez ekranu. Kąpiel z muzyką, nie z podcastem. Pisanie ręczne zamiast wiadomości. Rozmowa twarzą w twarz. I nie chodzi o to, żeby robić to idealnie. Chodzi o to, żeby to robić autentycznie. Dla siebie. Dla swojego ciała. Dla swojej głowy. Dla swojej duszy.
Po czwarte, naucz się być ze sobą. To największe wyzwanie. Bo my już nie pamiętamy, jak to jest. Nie umiesz siedzieć w ciszy? To znak, że bardzo tego potrzebujesz. Nie wiesz, co robić bez telefonu? To znak, że czas odnaleźć swój własny świat. Pamiętaj, to nie technologia jest problemem. To to, co robimy z nią, kiedy nie wiemy, co zrobić z sobą. Po piąte, bądź dla siebie łagodny. Nie zrobisz tego perfekcyjnie. Zdarzy ci się zapomnieć. Zdarzy się znowu wpaść w spiralę scrollowania. To normalne. To nie porażka. To trening. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie sięgać po telefon. Chodzi o to, żeby wiedzieć, po co to robisz. Żebyś ty wybierał, a nie był wybierany przez algorytm. I wreszcie zaufaj sobie. Nie potrzebujesz aplikacji, która cię kontroluje. Potrzebujesz wrócić do siebie. Bo w tobie jest mądrość. W tobie jest głos, który wie, co ci służy. W tobie jest prawda, która przebija się przez hałas. Tylko daj jej szansę się odezwać. Odzyskiwanie spokoju to proces. To nie jednorazowa akcja. To codzienne wracanie. Do oddechu. Do ciała. Do siebie. I jeśli dziś zrobisz tylko jedną rzecz. Zatrzymaj się. Na pięć oddechów. Na chwilę ciszy. Na rozmowę bez telefonu w ręce. I zobacz, co się zmieni. Bo to właśnie w tym miejscu, w tej mikroskopijnej decyzji, zaczyna się twoja wolność.